Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Piotr Wawrzyniak po gali Babilon M M A dwadzieścia dwa, gratulujemy.
Cześć, dzięki, super.
Słuchaj, to te trzy czwarte salta prawie, <laughs> prawie pełne.
Pomińmy ten temat.
Co to, co to był za pomysł?
Pomińmy ten temat. Nie, na świeżo. Głowa chciała, nogi nie i, i tak wyszło.
Słuchaj, ale generalnie...
Na sucho robię, na świeżo robię, bez problemu.
Wierzymy, natomiast zwycięstwo jest i widzę, że jakiś taki, no, kamień to mało powiedziane, głaz z serca spadł.
No tak, bo to moja kariera, wiadomo, walczę jakoś tam nie za często, a fajna walka, mocny przeciwnik, udało się wygrać, więc tylko się cieszyć.
Natomiast był taki jeden moment, w którym my też nie wiedzieliśmy do końca, no bo jakby przerywanie walk w stójce Adriana Błeszyńskiego to jest coś nie zaskakującego, natomiast finalnie w wywiadzie po walce powiedział, że absolutnie nie ma żadnych pretensji, musi to obejrzeć i nic kontrowersji on tutaj nie widzi. Jak ty zobaczyłeś tą sytuację, to jakie pierwsze, jaka pierwsza chwila, pierwsze uczucie?
Ale nie wiem w sumie o co...
Moment przerwania walki.
Aha, sam koniec.
Czy był uzasadniony?
No wydaje mi się, że tak, że tam już dużo, no tam mogłoby...
Bo ty widziałeś z bliska jakby też, jak to wyglądało, więc czy, czy to było możliwość pójść to dalej?
Już tam kilka razy miał, nie? Już padał, więc to już wcześniej, że już to taka kumulacja, że to już mogło, no... No wydaje mi się, że dobry moment.
Ty generalnie, no, rozmawialiśmy przed i ty, ty generalnie e, chciałeś podjąć walkę w stójce, walka w stójce e, była, nie bałeś się, trochę zebrałeś, trochę oddałeś, jesteś zadowolony z tej swojej pracy stójkowej.
Jestem zadowolony ze swojej stójki, to też właśnie przerabialiśmy w klubie mocno z trenerami. Chciałem się sprawdzić jakby w stójce, wiadomo, no ale docelowo tam wiadomo, że gdzieś były te zejścia, że planowane, nie? Że wiadomo, że zaczynamy w stójce, ale jak będzie moment i tempo, to trzeba to zejść.
Powód salta, no na chwilkę do niego wrócę, był jakby w pełni uzasadniony, bo e, nie wiem, ostatnie twoje zwycięstwo to ile lat temu było? Z pięć lat temu?
Oj, nie, nie pamiętam.
Tak mi się wydaje, więc to już długi okres minął.
<laughs> Ale rzadko walczę i dlatego, nie?
No więc właśnie, e, to jest chyba dodatkowa satysfakcja po tym dłuższym okresie, po tej ostatniej walce, która taka była no niezbyt udana, zakończona w takich, a nie innych okolicznościach po tym soccer kicku. To jest to powód do tego, żeby się cieszyć, tym bardziej, że pojedynek po raz kolejny na gali Babilon, ten main event, bardzo efektowny.
No tak, cieszę się bardzo, bo właśnie ta moja częstotliwość walki nie jest za duża. Tutaj była mocna walka, fajna walka wieczoru, mocny przeciwnik, udało się to wygrać i taki kamień serca spadł, jakby wiadomo, że teraz trzeba patrzeć do przodu i tam dalej, coś jakieś, szukać jakiejś walki.
To, co pokazał dzisiaj rywal, było dla ciebie zaskoczeniem?
No, spodziewałem się, że będzie twardy. Naprawdę ma twardą głowę, bo dostał dużo ciosów. Aż w pewnym momencie się bałem, żeby się nie wystrzelać, bo wiedziałem, że może się zaraz tak od, odwrócić sytuacja, że to ja będę szukał tlenu, a on będzie mnie bił, nie? Bo wystrzelam się po prostu.
Z twojego punktu widzenia, tak, z twojej gdzieś tak na gorąco oceny po tym okresie, po tym powrocie, co dziś tak najbardziej uważasz nie zagrało tak, jak chciałeś, żeby zagrało w tej walce u ciebie?
Yy, nie wiem, może od razu ten pierwszy taki lewy prosty, co dostałem. Cały czas w szatni robiliśmy to, że mam się przychylać na boki, a pierwszy lewy dostałem prosto na mordę i mówię, co z tym, kurwa. <laughs> No ale to mi dało w sumie tak, że się włączyłem jakby, mówię, oj, a miałem się pochylać, nie? I już potem było okej.
Ta walka to z tych, które do tej pory stoczyłeś, taka najbardziej, najmocniejsza, najtrudniejsza była? Jak to oceniasz?
No można tak powiedzieć, najbardziej wartościowa, tak, no bo to walka wieczoru z byłym pretendentem do pasa na gali Babilon, więc mam nadzieję, że to taka ważna walka i że cieszę się, że udało się wygrać.
Zaraz będziemy twojego menadżera tutaj mielić, ale czy już coś wiadomo, ponieważ, no nie wiem, e, łączy dwie funkcje, menadżera i matchmakera. Czy już wiadomo, że dojdzie do, nie wiem, czy bratobójczy to dobre, dobrze nazwane, natomiast no i ty, i Paweł jesteście w Artnoxie. Czy już coś wiadomo, jest jakaś gwarancja takiego starcia?
Szczerze mówiąc nie wiem, tak na razie się nie głowiłem jakby co będzie dalej po tej walce, bo miałem tutaj jakby skoncentrowany byłem na tej walce, bo wiadomo, że od tego dużo zależało. Nie chciałem tam wybiegać gdzieś w przyszłość, bo to nie ma sensu. No i zobaczymy, co tutaj Artur wymyśli z Artnoxa i, i Tomek Babiloński, co, jak oni to widzą i zobaczymy.
No kiedy ty byś był gotowy? No wiadomo, najbliższa gala to jest dwudziestego piątego czerwca, trochę pewnie za szybko, a czy kolejna jest lipiec, sierpień wchodzi w grę?
No tak jakoś, lipiec, sierpień będzie ok, tak trochę wolnego, żeby złapać, odetchnąć troszkę, bo to wiadomo, przygotowania były długie i męczące. Trochę złapać świeżości, no i, i mogę dalej się bić.
To czekamy w takim razie na ten twój kolejny pojedynek, żeby to nie była tak długa przerwa, jak te, co ostatnio ci się przytrafiały.
No. No mam nadzieję, że teraz będzie już dobrze, że teraz jest ta walka taka dosyć będzie przełomowa i że już będą takie seryjność tych walk i ciągłość będzie taka normalna po prostu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Jeszcze korzystając z okazji chciałem pozdrowić, podziękować swoim sponsorom, Twoja Natura, Veritas Group, Kompozytor Catering, Kroplówka kropka p l, Francesco Marmi, Fly Kids i, i Sleep Kids, Czerwony Smok, no kolegom z klubu Czerwonego Smoka, trenerowi Arkowi Wiosłowi od zapasów, trenerowi Przemkowi Gnatowi od parteru, Bartasowi Jezierskiemu ze stójki, Michałowi Pietrzekowi i Mariuszowi Koralowi.
I Czerwony Smok.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.